Siemka, to znowu ja, TheMykeyPL, a to jest mój już czwarty, tak, czwarty odcinek serii Bawmy się w grę Syberia 1 razem z TheMykeyPL. Wow, pierwszy raz bezbłędnie. No to tak, co ostatnim razem się stało? Otrzymaliśmy bilet oraz zezwolenie na uruchomienie pociągu od Oskara, maszynisty pociągu, którego dokończyliśmy. O, dokończyliśmy, tak to powiem. No i żeby potwierdzić to zezwolenie, musimy uzyskać podpis notariusza. Ale że notariusz śpi, musimy wymyślić co innego. Więc wyszedłem tutaj na górę, na strych, tam gdzie Anna pisała, Anna Vorarlberg w latach 1930 do 1938 miała swój pamiętnik, tam zapisywała swoje różne tam swoje zażalenia, chciała swoje emocje wydać, chciała... Po prostu to był jej taki jeden wielki świat. To jak chce ktoś zobaczyć, to proszę cofnąć do poprzedniego filmiku i sobie przeczytać. No tak, oczywiście spotkaliśmy Momo, który chciał mamuta. Narysowaliśmy mu mamuta w sprytny sposób. <laughs> I powiedział, że powie nam sekret, jeśli mu narysujemy. Narysowaliśmy. No i teraz poleciał gdzieś. Lecimy za nim. Poleciał. Pobiegł gdzieś. Pobiegniemy za nim. Czemu mówię poleciał za każdym razem, kiedy ktoś idzie? Przecież, jak to moja babcia, przecież skrzydeł nie masz. Dobra, <clears throat> tak jak powiedziałem w poprzednim filmiku, będę próbował dostosowywać nastrój gry i emocje do niej. Więc nie będę taki, tak jak w innych gameplayach. Nie, to nie jest let's play, to jest gameplay. Chwila. A, teraz sobie przypomniałem, tam. A, wiecie. Mam nadzieję, że tego nie będzie widać na filmiku. A, jak mi skrypty szwankują. Przecież ten komputer nie jest taki stary, przecież to jest lapek nowej generacji, ludzie.
To później. No albo wiecie, to już i chodźmy to zrobić, bo... No i tu jest takie malutkie ustrojstwo, dzięki któremu możemy uzyskać podpis. To najpierw wkładamy tutaj zezwolenie na uruchomienie pociągu. Cyk. Approve. O tak. Zatwierdzono. O, proszę. Approve. Zatwierdzono. Tak. Tym, którzy tworzyli spolszczenie, pewnie się nie chciało popracować nad szczegółami języka polskiego. Po co? Po co? Tylko malutki szczegół, który nikt nie zauważy. A jednak. A jednak. Momo. Jeśli ktoś mógłbym powiedzieć, jak nazywa się ta choroba, czy może przyzwyczajenie, nie wiem. Mama kiedyś powiedziała, że to jest choroba, ale nie pamiętam nazwy. Że na przykład tak, Majki lubi to. Majki zawsze chciałby tak. Majki zawsze lubiał. Majki zawsze poszedł, pójdzie tam. Majki już właśnie tam idzie. No, po prostu cały czas mówi w pierwszej osobie. Nie. To ja to ja. Wtedy bym poszczekał. On. Ten Majki. Ja Majki. Tak. Że mówi swoje imię przed tym, jak ktoś za nim powie. O. Może czasem pieprzę bez sensu, ale to już nie moja wina. 23:45. Zmęczenie robi swoje. Boże, jest też polski wolny. Jeez.
Szkoda, że porzucono tę łódź. Jest cała podziurawiona.
No, do jaskini można byłoby się dostać. Jaka jaskinia? Dowiecie się za chwilę. Momo powie wszystko.
Uff, tu jesteś, Momo. Zabrałeś mnie na ładny spacerek, ale za to muszę ci powiedzieć, że tu jest przepięknie.
Momo chodzi tu często. Momo lubi chlapanie wodą.
Dzięki tobie, Momo, wyglądam teraz jak prawdziwa poszukiwaczka przygód, a nie prawnik. Gdyby Dan mnie teraz widział, chyba nie byłby zachwycony.
Momo nie zna Dan.
No właśnie o tym mówiłem. Nie mówi nie znam Dana, tylko no właśnie Majki nie zna Dan. Momo nie zna Dan. Więc jakby ktoś byłby miły i by mi powiedział, jak to się nazywa, to byłbym bardzo wdzięczny.
Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Mamut to zabawka w jaskini. Ważna dla Hansa, ważna dla Anny. Anna mówiła.
Jaskinia? Jaka jaskinia? Gdzie?
Momo nie jest kłamczuch.
W porządku, jesteśmy. No i co dalej?
O, Kate i Momo rzucają teraz kamienie na wodę.
Momo, przyszliśmy tu z powodu jaskini, pamiętasz? Musimy ją odnaleźć.
Momo i Kate przyjaciele.
Powiedz, Momo, czy myślisz, że po tych wszystkich latach brat Anny nadal żyje?
Anna zawsze mówi, że Hans poszedł, ale może Hans wróci.
Wiesz, Momo, spotkałam w fabryce bardzo ciekawą postać. To taki robot, nazywa się Oskar. Mówił o pociągu. Czy Anna nie mówiła ci, dokąd on jedzie?
Pociąg, pociąg, czu-czu, czu-czu, czu-czu.
Momo! Momo! Dobrze, dobrze. Jesteś niesamowity, Momo. Zaczynam rozumieć, dlaczego Anna Voralberg tak cię lubiła.
Momo teraz taki jak Hans. Momo bardzo dumny.
To chyba cudowne mieszkać w wiosce pełnej automatów.
Hans robi automaty. Trudna praca. Jak Momo będzie duży, to będzie robił jak Hans. Momo jest przyjaciel automatów.
Powiedz, Momo, czy często przychodziłeś tu z Anną?
O, Anna lubi Momo. Anna jak Hans. Anna w podróży teraz.
Momo, muszę teraz iść, ale zobaczymy się później, dobrze?
No, zobaczymy się później. No i jak widzicie, drogę do jaskini zagradza nam rzeka.
Tędy nie przejdę.
Ona mogłaby się rozedrzeć na troszkę przejść, ale... Znaczy nie całkowicie, <laughs> przepraszam, tylko buty, nie? Nie, to nie. Tam też trzeba wziąć pod uwagę, jak tam jest głęboko.
Tego co widzę trochę jest.
To chyba jest zepsute. Ktoś musi mi pomóc.
Nie ktoś, tylko Momo. <laughs> Oczywiście. Oczywiście.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać. Po co mnie tu przyprowadziłeś?
Aj, pomoc, pomoc, pomoc.
Momo.
Pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
O, Momo silny.
Płacimy. Nie, przepraszam. Nic nie słyszeliście, nic nie mówiłem. Już się ogarniam, już się uspokajam. Ta gra nie jest po to, żeby sobie żartować. Są poważne sprawy. Kurczę.
Ups.
<laughs> No, to powiedzieć, ups, i stwierdziłem. No, a skoro jest dźwignia zepsuta, tak to można nazwać, dźwignia zepsuta, to musimy znaleźć inne wyjście. O proszę, tu jest wiosło.
Fu, to wiosło jest całe brudne i mokre.
Oczywiście. To wiosło jest całe brudne i mokre, dziewczyno. Czasem się ubrudzi, to jest nic.
Momo, jest jeszcze coś, o co chcę cię spytać.
Momo słucha.
Przesunęłam wiosło bliżej. Będziesz tak miły i pomożesz mi je wyciągnąć?
Momo mówi tak.
Nie pytajcie. Po prostu nie pytajcie. Mogę, znaczy, <clears throat> powiem wam, co się stało w międzyczasie. W międzyczasie Momo przesunął bliżej ten, znaczy wyciągnął wiosło i siedzi teraz tam.
Momo, pomożesz mi?
Co Momo ma robić?
Pomóż mi otworzyć zaporę.
Momo mówi tak, Momo silny. Momo bardzo silny.
Dziękuję, Momo.
Mamo. Nie. Nie. Po prostu. Nieważne. Okej. <laughs> A Majki nagrywa, mama śpi, tata śpi, śpią, pies śpi. Nie, Majki musi nagrać. Ale nie Majki, musi nagrać. Bo by go przekręciło, jakby Holender nie nagrał. Stąd zabieramy lalkę mamuta. Skąd ona się tutaj znalazła? Dowiecie się w przedstawionym filmiku później. Lejra. Okej, znaleźliśmy. No. Tu jeszcze mama do nas zadzwoni.
Halo?
Kate, to ty?
Nie, nie, nie mama, sorry.
Tak? A myślisz, że niby kto?
Nie poznałam twojego głosu, to chyba przez tę odległość. Opowiadaj, jak ci się wiedzie w Europie? Szczęściara z ciebie, co? Mi nigdy nie zdarzają się takie niespodzianki.
No wiesz, wszystko co dotychczas widziałam w Europie to mała wieś, a do tego nie grzesząca gościnnością. Na domiar tego cała sprawa komplikuje się, bo pojawił się ni stąd, ni zowąd spadkobierca, a ja muszę go odnaleźć.
Wiem, rozmawiałam z Liz, która wpadła na Jossa i wpadli razem na kawę. Nie był zbyt szczęśliwy. Jutro spotyka się z klientem, a kiedy Marson mu powie, że sprzedaż jeszcze nie doszła do skutku... Och, ciesz się, że będziesz po drugiej stronie oceanu, gdy zacznie się afera.
Tak, rozumiem. A co u ciebie? Jak tam w pracy?
Przegraliśmy proces w Feralu. Pracowałam 5 miesięcy nad tą głupią sprawą.
Pamiętam.
Na poprawienie nastroju poszłam do Bloomingdale'a. Wczoraj zaczęła się wyprzedaż.
Och, szczęściara.
Było wspaniale, Katie. Pamiętasz tę błękitną bluzkę z jedwabiu, która mi się podobała? Zgadnij, za ile ją kupiłam.
Nie wiem, za 250, 200.
Za $140. Wracaj tu szybko, to razem pójdziemy na zakupy.
Gdyby to ode mnie zależało. Słuchaj, muszę kończyć.
Zadzwoń szybko, chcę znać każdy szczegół twojej wspaniałej przygody.
Nie żartuj, uważaj na siebie.
Ty też.
Dobrze będę.
Okej, damskie pogaduszki. Skończone, Momo zniknął. A my w tym czasie musimy się udać. Była o tym mowa w poprzednich odcinkach. Musimy się udać do kościoła i znaleźć klucz do... Dobra, bez spoilerów. Dowiecie się w następnym odcinku. Jeśli... Pamiętaj, mój oglądaczu, dziękuję ci za obejrzenie, to po pierwsze. Po drugie, jeśli ci się spodobał ten film, nie zapomnij, żebyś go polubić. Nie łapka w dół, łapka w górę. Jeśli chciałbyś śledzić dalsze losy Kate Walker i chciałbyś zobaczyć też inne moje gry, w które gram, subskrybuj mnie. Jeśli chciałbyś się podzielić opinią na temat tej gry, na temat tego filmiku, na temat mnie, to poproszę, napisz w komentarzach albo na privie. No co, po czwarte, bawcie się dobrze. No i to tyle. Żegna was nie kto inny jak TheMykeyPL i do następnego razu, kiedy to będziemy coś robić. <laughs> Ciao!